Jak podłączyć smartfon Samsung Galaxy A trzydzieści jeden do myszki bezprzewodowej? Aby podłączyć smartfon Samsung Galaxy A trzydzieści jeden do myszki bezprzewodowej, musimy nabyć taką przejściówkę O T G. Z jednej strony ta przejściówka musi posiadać wtyczkę typu C, natomiast z drugiej strony gniazdo typu U S B typu A. Smartfon Samsung Galaxy A trzydzieści jeden posiada gniazdo U S B typu C, dlatego przejściówka O T G musi posiadać też wtyczkę U S B typu C. W zestawie z myszką bezprzewodową znajduje się odbiornik. Ten odbiornik wkładamy w gniazdo U S B typu A na przejściówce O T G. Uruchamiamy smartfon. Wkładamy przejściówkę O T G w smartfon, gniazdo smartfona i już myszka bezprzewodowa jest aktywna. Możemy przy pomocy tej myszki wykonywać wszystkie czynności, takie jak na przykład ustawienia, połączenia, Wi-Fi, dźwięki, wibracja, dzwonki. Możemy przeglądać obrazy. Możemy także usuwać zdjęcia, które nam się nie podobają. Możemy odtwarzać wideo. Możemy też usuwać te wideo. Można usunąć wideo, które nam się nie podoba. Możemy przeglądać internet, przeglądarka Google. Wpisujemy hasła przy pomocy myszki. Wybieramy hasła, na przykład Samsung.
Wprowadzamy da-, dane hasło i już możemy przeglądać internet. Możemy przeglądać YouTube. W tej chwili smartfon nie jest podłączony do internetu, także nie można tego, nie można przeglądać. Możemy odbierać pocztę, otwierać i wiele in-, innych czynności możemy dokonywać na smartfonie przy pomocy myszki.